Balon! Tak!
O! <laughs> Piona! Tak.
<laughs> Dobre.
Balon!
Super zgadłaś!
Powiedział. To balon bił.
Szybko! No pewnie.
To balon jest.
Będzie widziała.
No.
To balon wiedziałam.
Meluś, Meluś, jak ja już narysuję, ty możesz pierwsza zgadnąć.
To ci się maluś.
Nie!
Ale jeśli...
Ja byłam jeszcze ja to szkolna. To balon jest.
No to był balon. A skąd wiedziałaś?
A to mówiła, malowało tego balona.
A to przecież. No tak.
Tak ja czytała to balon był.
Oczywiście, że musiałam. Eka, co narysowałam?
No, tak łatwo nie będzie, nie? Może...
Żabka?
Nie.
Lala?
Nie.
Nie.
Kotek?
Nie.
Nie.
Myszka?
Nie.
Nie.
Księżyc?
Nie.
Drzewo?
Nie.
E, co może być, Amelka? Domek.
Dwie.
Domek!
E, samochód.
To balon? To dom lecę komu.
No to podpowiedzi trzeba jakieś chyba.
Okej, podpowiem wam. To mama to narysowała.
Lody.
<laughs>
To lody? To nie lody.
Lody?
To lody babelki, ja lody.
Pokaż. A, jakie piękne lody. Wafelku lody, no.
Ziemniak. Nie wiem, dlaczego to rysuję, ale to jest bardzo śmieszne. Nie wiem, dlaczego ja to robię, ale to jest...
A nie za ciemno tutaj?
E, Co jeszcze to brakuje?
Chyba jaśniej.
Co chciałam dorysować?
Jest.
A,
I
A Meluś?
Zgaduj.
to,
Może.
Cóż to może być?
to balon?
Jest okrągłe.
To balon? Cicho? Ziemniak?
<laughs>
Bo dałam jej podpowiedź.
Ziemniak? To ziemniak jest? O, ziemniak.
Panie Bachę.
O.
Ziemniak!
Ziemniak.
Ja bardzo ładnie rysuję.
Ty nie dogać.
Dobrze, to tato narysuje teraz coś.
Nie możesz mówić.
Nie, nie mówię.
Nie musisz już.
Tylko musisz... Eee, próbuję zobaczyć.
Nie zaglądamy. Zgadujemy. Nie.
Ziemniak?
Zamek?
Nie.
A chodź!
Eee,
Nie.
lody.
Nie.
Eee,
Tutaj
Nie.
daj podpowiedź.
Babinę?
Czy on lubi wodę?
Drabina.
Woda?
Kacka.
<laughs>
Kaczka! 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 Była woda!
Kaczka lubi wodę, no.
Kaczka? Tak, była
No.
Ja, ja zgadłam, ja zgadłam. To jest kacucha.
To jest kaczka, tata.
Kwak, kwak, kwak.
To jest kacka.
Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak.
Teraz coś trudniejszego.
Kwak, kwak,
Nie podglądamy.
Ty nie możesz oglądać, mama.
Nie podglądamy.
Nie, nie będę podglądać. Co to może być?
Nie wiem, co to!
Tata nic nie widać. Nie maluje cały czas.
Cały czas maluję i zasłania, nie pokazuje. Nic nie widać.
Daty.
No, to skąd będziemy wiedzieć, co namalował?
Ja zgadłam.
Mm.
Kacka.
No.
Już.
Ej!
Jest ich dużo.
Bolita?
Wilku.
Nie.
Samolot?
Nie.
Helikopter.
Mm.
Nie.
Sky?
Nie.
Masal?
Nie.
Piesków.
Nie.
Kotków.
Nie.
Rybek.
Mm.
Mają małe nóżki.
Małe już.
Podobne do myszki, tylko większe.
Mama. Ja nie mogę.
Kot.
Amelka, co to jest większe niż myszka?
Duża myszka?
A coś innego.
McDonald.
Lądal. Ciul.
Ściur. Kto lubi ściury?
Ja nie lubię słodycz. Ja lubię mały wiasio.
Dinozaur.
Nie.
Uszko.
Nie.
Żyrafa.
Nie.
Bilet.
Nie.
Dyliżaj.
Nie.
Jaki?
Nie.
Kura.
Dużek.
Eee, łańcuchy.
Kula. Kula.
No, kura.
Kula, tata. To jest kula, tata.
Ja ci nie więcej nie pokażę.
A?
No, Meluś, widzisz?
Piąta.
<laughs>
<laughs>
Ciekawe to.
Sipo, udało ci się, Meluś, znowu.
Mama widziała.
Udało się, Melunia. Zgadłaś.
Że
A no, Amelka, ty, Amelka jest, to tak.
jest bardzo, bardzo wysoko.
O, księżyc.
Nie.
Gwiazdy.
Nie.
A model.
Samolot.
Nie.
Eee,
Ochot.
Nie.
Utka.
Nie.
Piłka.
Nie.
Mm.
eee, drzewo. Liście.
Mm. Piesek. Kaczka.
Powiem.
Ptaszek.
Nie. To jest zawsze dzień i noc.
Samochód.
To może chmury.
Tak!
Samochód.
Ostatnia zgadywanka, Oliwia.
O Jezu.
Ostatnia zgadywanka, jedziemy się kąpać. To jest jajko. Ziemniak. Jabłko. E, piłka.
Nie.
Samochód. Samolot.
To coś tam jest.
Okno.
<laughs>
Ojej.
Schowałam się doma.
Co to jest? Bańki.
Tak.
A,
Zobacz.
Bańki.
bańki.
A to bańki.
A,
A.
To to bańki.
bańki.
A to bańki.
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 Ojej.
Teraz
Bańki.
Mama, chodź.
My będziemy zgadywać.
Okej.
Kupę.
Mm. Nie.
Narysuj kupę.
Ej, ja sama rysuję teraz kupę.
Gdzie to nie było?
Słoń.
Na.
Dajcie podpowiedź.
Może... Może żyrafa.
Na.
Dajcie podpowiedź.
Piłka.
Na.
Samochód.
Na.
Łódka.
Na.
Wysoko jest.
Słońce.
Tasek.
Nie.
Tasek.
Nie.
Co to?
Ale też ma skrzydła.
Gołąb.
Co to jest?
U, chyba wiem.
Na.
Orzeł.
Na. Okej.
Samolot.
Sky.
O, samolot, tak skazłeś to człowiek. To samolot.
To jest helikopter był.
To ja narysuję coś trudnego.
Nie, nie.
Nic nie widać, taty.
Oliwia.
Maxa!
Męcie! Męcie!
Kupa?
Uciekać.
Kupa?
Nie.
Kupa?
I
To ziemniak!
Daj podpowiedź. Podpowiedź!
jest wysoko albo nisko.
Tysiąc.
Pasek?
Albo nisko.
Co to jest, tata?
Czasami jest wysoko, czasami jest nisko. Nie wiem. Ej, nie z...
Co to było?
Ja zobaczyłam!
Co to było? No zgad macie zgadywać, a nie.
Ja wiem, co to jest, tylko wam nie mówię.
Co?
Nie mówię.
Ja lubię to.
Nie wiesz.
Wiem, po prostu nie chcę mówić.
O Jezu.
Bo daja by był.
Co to jest, tata?
Co? Zgaduj.
To...
Co może być wysoko?
Kamera?
Co może być wysoko, a może być też nisko.
Czego?
No, albo nisko.
Samolot leci, czego?
No. Ej! Ej, prze...
Chciało?
Nie.
Tak.
Choinka!
Nie.
Choinka, te małe choinki.
Nie.
Przecież zobaczyłam! A co innego? Przecież to...
No nie.
Choinka!
Co to jest?
No nie. Nie choinka.
Mama, co to jest?
A co to jest?
To wygląda jak drzewo.
Chciało?
Co to?
A co tu jest? Na choince?
Gwiazda.
No, a gdzie jest gwiazda? Gdzie są gwiazdy?
To one muszą zanieść do Mikołaja.
O nie,
Kto?
Elfy.
o nie, tylko
Ko co zanieść?
Listy.
listy Mikołaj.
Jakie listy?
Te co teraz trzymają?
Chyba tobie tam Mikołaja już.
A. No takie listy.
Tak, oni na bo żeby
Patrzy się.
Ciekawe, czy zaniosą.
mi.
Oczywiście, że tak.
Pamiętacie, jestem blisko Bo tyś mała tata, możesz skakać.
Mogę skakać?
Jak bo tyś mała tata.
I prawie bam.